Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale z takiej specjalnej okazji, że mamy dzisiaj święto mam. Chciałabym wszystkim mamom na całym świecie złożyć najserdeczniejsze życzenia. A dla mojej mamy mam specjalną dedykację, którą sama ułożyłam, krótki wierszyk Kocham Cię, mamo. Moja matko, ja wiem, wiele nocy nie spałaś, wiele nocy płakałaś. Ciągle dla nas byłaś, ciągle nad nami czuwałaś. Dzisiaj jesteśmy duzi, jesteśmy przy Tobie, by swoją siłą służyć, mieć serce dla Ciebie w tej ciężkiej dla Ciebie dobie. Dzisiaj jest Twoje święto. Bądź zdrowa, ciesz się życiem i nami i bądź zawsze uśmiechnięta. To dla Ciebie, matko, ten wiersz napisałam, bo mieszkam daleko i nie mogę przyjść z kwiatkiem. To dla Ciebie, mamo, ten wiersz Kocham Cię, żyj długo z dostatkiem. Do widzenia i możliwe, że do zobaczenia.